I o bogactwie dzisiaj nade wszystko Pan Jezus chce nas nie bogactwem zainteresować, chociaż tak w pierwszym odruchu zawsze człowiek, mój Boże, przykleja się swoją uwagą, no właśnie do tego pięknego słowa bogactwo, być bogatym, wpływać we wszystko, żeby i na nic nie brakowało, ale nauka objawiona, nauka Jezusa Chrystusa, nauka Boga rozpoczyna się od mądrości. Dzisiaj Bóg zwraca naszą uwagę na mądrość. Mamy być ludźmi mądrymi, nie głupimi, broń Boże, mądrymi. I pragnieniem, które powinno nas na co dzień motywować, to to, żeby wzrastać w mądrości, nie w głupocie, bo można również wzrastać i w głupocie. Kiedy jesteśmy w świątyni jerozolimskiej, kiedy Pan Jezus miał lat dwanaście, aż dwanaście. Teraz, jeśli ktoś ma szczęście mieć nastolatka w domu, to mój Boże, tak zwany okres buntu jest prawie że religijnie uzasadniony. Natomiast kiedy jesteśmy w świątyni jerozolimskiej z Jezusem, kiedy ma lat dwanaście, czyli jest nastolatkiem, to kiedy już Najświętsza Maryja Panna w cudzysłowie zrobiła mu odrobinę, no właśnie, wymówki, że ja i Ojciec Twój szukaliśmy Ciebie przez trzy dni, gdzieś Ty nam się zapodział. Odpowiedź: czyż nie wiecie, nie zdawaliście sobie sprawy z tego, że powinienem być w tym, co należy do mojego Ojca? I to kolejne zdanie, że Pan Jezus wrócił z nimi do Nazaretu. Był im, uwaga, posłuszny, nastolatek posłuszny rodzicom. To brzmi wręcz kosmicznie.
To jest takie antidotum, zaprzeczenie owego uzasadnienia tak zwanego okresu buntu, że nastolatek ma być zbuntowany. Broń Boże, nigdy człowiekowi nie można przyjmować postawy buntu wobec dobra, piękna i prawdy, bo to jest po prostu czymś, co nazywamy jednym słowem grzech. Pan Jezus był im posłuszny i to jest kolejna taka maleńka dawca, dawka, porcja, no właśnie mądrości. A tam dalej jeszcze, że wzrastał w mądrości, w łaskach u Boga i u ludzi. Syn Boga żywego, Jezus z Nazaretu, Bóg człowiek. Każdego dnia wzrastał w mądrości, czyli mądrzał. Stawał się z dnia na dzień mądrzejszy. Ja czasami rozmawiając z tymi, którzy chodzą do szkoły, to warto również tak nieustannie o tym przypominać, że człowiek, jeśli idzie do szkoły, to po to, żeby ze szkoły wychodzić mądrzejszy czy głupszy? No mądrzejszy, mądrzejszy. Jeżeli rozpoczynamy dzień, to po to, żebyśmy no właśnie wzrastali w nim, w tym dniu, przez ten dzień, dzięki temu dniowi, wydarzeń, które będą się na niego składały, żebyśmy byli coraz no właśnie mądrzejsi, mądrzejsi. Wzrastali w mądrości, w łaskach u Boga i u ludzi. I przychodzi dzisiaj do Pana Jezusa człowiek, który jest spragniony mądrości. Chociaż odrobinę czasu jest między tym ewangelicznym a świętym Augustynem, to około trzystu czterystu lat. Ale gdzieś tutaj możemy sobie przed oczy postawić, no właśnie świętego Augustyna, który no już nalizawszy się mądrości tego świata, pokrzywdziwszy siebie i wielu innych, będąc przyczyną rozpaczy i płaczu dla swojej matki świętej Moniki przez wiele, wiele lat, kiedy już wreszcie pozwolił łasce Bożej, żeby go posadziła, postawiła na odpowiednim poziomie, to wówczas święty Augustyn, no zrozumiawszy wszystko, pewną technologię życia, mówi: niespokojne jest serce moje, nieszczęśliwe jest serce moje, póki nie spocznie w Tobie Boże mój. Kolejna porcja mądrości. Kolejna porcja mądrości, że wzrastanie w mądrości polega na tym, że człowiek z dnia na dzień coraz bardziej, coraz bardziej wrasta w Boga i Jego naukę, a nie odwrotnie. Niespokojne, niespełnione, nieszczęśliwe, rozdrapane jest serce moje, póki nie spocznie w Tobie.
I ten dzisiejszy ewangeliczny człowiek, popatrzcie, pobożny bardzo. On sobie zdaje sprawę z tego, że przychodzi do kogoś niezwykłego, żeby nie powiedzieć nadzwyczajnego. Staje przed Jezusem Chrystusem i jak czytamy, upadł na nim na kolana. To kolejna porcja mądrości dla nas, którzy, no właśnie, mamy zesztywniałe kolana przed Bogiem. Zesztywniałe kolana przed Jezusem Chrystusem. Nie zginają się nam. A bywa, że nawet i Komunię Świętą przyjmujemy jak landrynki, gorzej niż pączka. Bo pączka człowiek weźmie albo na widelec, albo przez, no właśnie, chusteczkę. A jeżeli bez niczego, to później rękę wyliże, bo się cukier poprzyklejał. Nie mamy takiego odruchu wobec Najświętszego ze Świętych, Jezusa Chrystusa. Tamten ewangeliczny, zainteresowany życiem wiecznym, uwaga, upadł na kolana, upadł na kolana przed Mistrzem i zadał mu pytanie: nauczycielu dobry, co mam czynić? Powiedział, żeby być, żyć wiecznie. Możemy odrobinę innym słowem to jego pytanie oddać. Co mam zrobić, żeby być szczęśliwym? Bo ten, kto żyje wiecznie, jest człowiekiem szczęśliwym. Zresztą człowiek z natury jest powołany do wieczności i dobrze o tym wiemy, to jest kolejna porcja właśnie mądrości, że wszyscy zmartwychwstaniemy jak jeden, wszyscy. Tylko że jedni zmartwychwstaną ku życiu wiecznemu, a inni ku wiecznemu potępieniu. No właśnie, znasz przykazania. Nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie mów fałszywego świadectwa, nie mów, nie, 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 nie krzywdź ludzi. Panie, ja to wszystko czynię od mojej młodości. I bardzo mnie to zachwyca dzisiejsza fragmenty Ewangelii Świętego Marka, które mówią o reakcji Pana Jezusa na widok tegoż człowieka i na, no właśnie, jego wypowiedź. Spojrzał na niego z miłością. Dokonał swoistej diagnozy ducha tego człowieka. Spojrzał na niego z miłością, z upodobaniem i powiedział: jednego ci brakuje. Sprzedaj wszystko, co masz i rozdaj ubogim. A potem chodź, przyjdź i chodź za mną.
Jednym z patronów naszej parafii jest błogosławiony brat Albert Chmielowski, powstaniec styczniowy, artysta, malarz, człowiek o niezmiernie wrażliwej duszy, wrażliwy na piękno, człowiek mający oko i potrafiący to coś, co zobaczył, oddać na płótnie. Ci, którzy odrobinę otarli się o jego biografię, również znają ten moment, kiedy jego dusza była wyjątkowo właśnie niespokojna. Człowiek spragniony szczęścia, bo każdy, kto jest przy zdrowych zmysłach, jest człowiekiem, który pragnie szczęścia, chce być spełniony. Człowiek nie pragnie nieszczęścia dla siebie. Poza tym Chrystus nas również zobowiązał do tego, żebyśmy pragnęli szczęścia nawet dla naszych nieprzyjaciół. I popatrzcie, jak niesmak jest w nas wówczas, kiedy człowiek jakieś złorzeczenie popełni wobec tych, którzy są naszymi winowajcami. Wiemy, że tak nie można. Święty brat Albert Chmielowski, człowiek, no właśnie, zainteresowany życiem wiecznym, zainteresowany szczęściem, kiedy podejmuje życiową decyzję, aby poświęcić się służbie najuboższych z najuboższych żyjących w Krakowie, ale i w Warszawie. Przypomnę, że rodzice świętego brata Alberta pochowani są na cmentarzu Starym Powązkowskim, są wśród nas. Ale kiedy już, no właśnie, założył habit ubogiego świętego Franciszka z Asyżu, habit tercjarski, kiedy zaczął żebrać dla tych, którzy nie mieli chleba i odzienia, jedna z jego przyjaciół, szlachetnie urodzona, dobrze społecznie ustawiona, w liście do niego pisze: czyś ty oszalał? Przecież masz talent, jesteś uzdolnionym malarzem, przed tobą jest, no właśnie, salony Europy. Opanuj się. I wówczas święty brat Albert, już wówczas święty brat Albert Chmielowski, nie Adam Chmielowski, ale brat, brat Albert Chmielowski odpisuje jej jednym zdaniem: gdybym miał dwie dusze, jedną poświęciłbym malarstwu, a drugą poświęciłbym ubogich. Ale Bóg mi dał jedną duszę, dlatego całą poświęcam ją Bogu. Idź, sprzedaj wszystko, co masz i rozdaj ubogim. Nie jest to takie proste. Jesteśmy po ledwo co po beatyfikacji prymasa tysiąclecia Stefana Kardynała Wyszyńskiego. Człowieka, który mówiąc o sobie na skraju swojego życia powtarzał takie zdanie, które również wyjął z ust wielkiego prymasa Hlonda Augustyna, że wszystko postawiłem na Maryję. Wszystko.
Idź, sprzedaj wszystko, co masz. Rozdaj ubogim. Wszystko postawiłem na Maryję. I w tym akcie osobistego oddania Najświętszej Maryi Panny w macierzyńską niewolę miłości ośmielamy się za prymasem Wyszyńskim, z prymasem Wyszyńskim niejednokrotnie, niektórzy codziennie, wielekroć w ciągu dnia powtarzać takie zdanie. Wszystko, co mam i co posiadam, ochotnym sercem oddaję się Tobie w macierzyńską niewolę miłości. Wszystko, co mam i co posiadam, ochotnym sercem oddaję się Tobie w macierzyńską niewolę miłości. I krok dalej. Pozostawiam Ci zupełną swobodę w posługiwaniu się mną i wszystkim, co moje, dla zbawienia ludzi i ku pomocy Kościołowi Świętemu, którego jesteś matką. Perełeczka, jeśli chodzi o miłość człowieka i dysponowanie sobą i to, co jest nasze. Ale żeby można było to zrobić, no trzeba być człowiekiem odważnym. Człowiek, który się boi, nie jest zdolny do takich aktów. Człowiek, który się boi, pójdę dalej, głębiej, nie jest zdolny do miłości. Przecież miłość jest niczym innym jak poświęceniem siebie i wszystko, co się posiada osobie umiłowanej przez siebie. Ale do tego potrzebna jest odwaga. I pozwólcie, że podzielę się słowami, które znalazłem w zapiskach więziennych Stefana kardynała Wyszyńskiego, prymasa Polski, które napisał dokładnie piątego października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku, będąc już w Prudniku Śląskim. To są jego refleksje na temat swojej własnej osoby, ale również i wszystkich uczniów Jezusa Chrystusa. Ważne słowa, posłuchajmy. Największym brakiem apostoła jest lęk, bo on budzi nieufność do potęgi mistrza, ściska serce i kurczy gardło. Apostoł już nie wyznaje. Czyż jeszcze jest apostołem? Uczniowie, którzy opuścili mistrza, już go nie wyznawali.
Dodali odwagi oprawcom. Każdy, kto milknie wobec nieprzyjaciół sprawy, rozzuchwala ich. Lęk apostoła jest pierwszym przymierzeńcem nieprzyjaciół sprawy. Zmusić do milczenia przez lęk to pierwsze zadanie strategii bezbożniczej. Terror stosowany przez wszystkie dyktatury obliczony jest na lękliwość apostołów. Milczenie tylko wtedy ma swoją apostolską wymowę, gdy nie odwracam oblicza swego od bijących. Tak czynił milczący Chrystus. Nauczycielu dobry, przyszedł upadłszy przed Chrystusem na kolana, co mam czynić, żeby osiągnąć życie wieczne? Pozwólcie, że podsumuję, odpowiadając na to pytanie. Przestań się lękać. Nie bój się. Dzisiaj Dzień Papieski. Bogu dziękujemy za posługę, obecność, życie, świadectwo świętego Jana Pawła drugiego, papieża Polaka, który rozpoczynając swój pontyfikat, rozpoczął go od słów wygłoszonych dwudziestego trzeciego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku na placu Świętego Piotra. Nie lękajcie się, nie bójcie się. Otwórzcie drzwi Chrystusowi. I to, co powiedział odrobinę wcześniej, kilkanaście lat wcześniej, prymas Tysiąclecia, największym brakiem apostołów Chrystusa jest lęk, dlatego nie lękajcie się.